Cześć Averit, Rock z tej strony. Dziękuję za twoją odpowiedź wideo. Z przyjemnością jej wysłuchałem i, i zgadzam się oczywiście z większością rzeczy, które powiedziałeś. Taki pomyślałem sobie, a y, słów parę dorzucę do tego, co mówiłem w swoim vlogu, y, tak żeby jakby rozjaśnić sprawę. Szczerze mówiąc, ja zupełnie nie analizuję tutaj y, poczynań Kaczyńskiego, Macierewicza. Y, To jakby zupełnie nie, jakby przekazanie poglądów na te sprawy jakoś specjalnie mnie nie pociąga. No bo tak, bo takie mam podejście do tego. Natomiast bardziej, bardziej zawsze skupiam się na, na, na tym, co, co robią media. I tak sobie pomyślałem, nawiązując do tych, do tych wczorajszych wydarzeń i dzisiejszych, że gdyby Kaczyński zapragnął pewnego dnia zatańczyć nago w piaskownicy pod swoim blokiem i zrobił to, to media mają pełne prawo o tym donosić, trąbić na maksa, ile tylko chcą i w jakikolwiek sposób chcą. Natomiast gdyby tydzień później tenże Kaczyński brał udział w debacie jakiejś albo na przykład prowadził rozmowę z jakimś dziennikarzem, to media następnego dnia nie powinny by raportować, że wczoraj Kaczyński podczas debaty tańczył nago w piaskownicy. No bo to bez sensu, to nie jest prawda. I, i owszem, oczywiście Kaczyński tańczył nago w piaskownicy, ale nie podczas debaty. Nie róbmy, znaczy nie lubię, jak się z ludzi robi kompletnych idiotów. O, mój syn sobie znalazł zabawę. Nie lubię, jak się z ludzi robi idiotów. Media traktują nas trochę jako, ja wiem, jak dzieci. Może trochę jesteśmy jak dzieci, jak się bierze pod uwagę y, czasami dyskusje na forach, nawet czasami w komentarzach pod filmami dotyczącymi jakiejś tam polityki czy poglądów. Yy, no i że trzeba nam wbić do głowy jasny obraz jakiegoś polityka, bo jeżeli tego nie dostaniemy, to nie będziemy w stanie sobie wyrobić własnej opinii. To mnie wkurza, to mnie denerwuje. Tak prawdę powiedziawszy, no wczoraj Kaczyński nic o tych Niemcach specjalnie nie mówił, bronił się rękoma i nogami przed, przed wyciąganiem informacji na ten temat przez Lisa. No i tyle, no i tyle. I to, to mnie zdenerwowało, bo tam poglądy, ocenianie tego, co on ma do powiedzenia, co chce zrobić w Polsce, jak chce rządzić, z kim chce się kłócić, a chce, ki, z kim chce się godzić, to już zupełnie jakby yy, kwestia na, na totalnie inną analizę i raczej nie sądzę, żebym się za to w ogóle kiedykolwiek brał. No nic. Tak czy inaczej pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Z przyjemnością zawsze oglądam twojego vloga i słucham. No, no i tyle. <laughs> Trzymaj się, papa.